Twój samochód jest wyposażony w pokrywkę bagażnika sterowaną elektrycznie, która oferuje różne dodatkowe funkcje. Jeżeli siedzisz w pojeździe, naciśnij i przytrzymaj przycisk na desce rozdzielczej, aby otworzyć lub zamknąć pokrywę bagażnika. Gdy znajdujesz się w pojeździe lub w pobliżu pojazdu, możesz użyć karty Renault. W tym celu naciśnij i przytrzymaj przycisk na karcie. Położenie pokrywy bagażnika możesz zmienić również za pomocą przycisku, który znajduje się na pokrywie bagażnika. Aby zamknąć pokrywę bagażnika, naciśnij ten przycisk. Jeżeli masz zajęte ręce, możesz użyć funkcji Hands Free. Gdy silnik nie pracuje i masz kartę Renault przy sobie, wsuń i wysuń stopę pod zderzak. Czujnik wykryje ruch stopy i uruchomi funkcję otwierania lub zamykania pokrywy bagażnika. Aby włączyć lub wyłączyć funkcję Hands Free, wyświetl ekran Pojazd w systemie multimedialnym OpenR Link. Wybierz menu Pojazd, następnie Dostęp i włącz lub wyłącz funkcję. Funkcja Hands Free nie działa po kilkudniowym okresie bezczynności pojazdu lub po upływie dziesięciu minut od momentu odblokowania pojazdu. Aby wznowić jej działanie, naciśnij przycisk odblokowania na karcie. Przed otwarciem lub zamknięciem pokrywy bagażnika upewnij się, że nic nie zakłóci ruchu tego elementu. Jeżeli pokrywa bagażnika natrafi na przeszkodę podczas zmiany położenia, jej ruch zostanie wstrzymany. Ruch pokrywy bagażnika można również zatrzymać, naciskając przycisk. Po zatrzymaniu pokrywy bagażnika można zmienić jej położenie ręcznie. Aby wznowić działanie automatyczne, naciśnij dowolny przycisk sterujący pokrywą bagażnika. Jeżeli pokrywa bagażnika została zatrzymana w położeniu pośrednim, kolejne naciśnięcie przycisku aktywuje ruch elementu w odwrotnym kierunku. Wysokość otwierania pokrywy bagażnika można ustawić zależnie od własnych preferencji. W tym celu otwórz lub zamknij ręcznie pokrywę bagażnika sterowaną elektrycznie na żądaną wysokość. Następnie naciśnij i przytrzymaj przycisk zamykania przez trzy sekundy, aż do usłyszenia dwóch sygnałów dźwiękowych. Wysokość otwarcia pokrywy bagażnika została zapisana.